Myslenice iTV. Wasza telewizja internetowa.
Z czego słynie najbardziej gmina Raciechowice? Ano przede wszystkim z produkcji sadowniczej. A wspaniałe, dorodne owoce mają tutaj nawet swoje święto. W niedzielę 20 sierpnia 2023 roku społeczność gminy Raciechowice obchodziła po raz kolejny doroczne święto owoców, będące także gminnymi dożynkami. Dla słynącej z sadów gminy Raciechowice było to jedno z najważniejszych świąt w ciągu całego roku.
Dzisiejsze świętowanie jest uhonorowaniem trudu rolnika, jego wytężonej pracy, jego zaangażowania w tym warsztacie, którego nie uruchamia się i nie zamyka o określonych godzinach. Godzinami pracy rolnika wielokrotnie reguluje aura. Praca ta trwa najczęściej od świtu do nocy, a często nawet i dłużej. To dzięki waszej pracy stoły polskiej rodziny są obficie zaopatrzone. Spójrzmy na te stoły pełne potraw i pięknie udekorowane.
Mieszkańcom gminy życzymy błogosławieństwa Bożego na każdy dzień, by plony były obfite, a pogoda była zawsze sprzyjająca. Panie wójcie, uważamy, że dzisiejsza uroczystość może być otwarta.
Święto owoców gminy Raciechowice to także okazja, aby lepiej poznać lokalny rynek i docenić całoroczną pracę rolników i sadowników.
Właśnie jestem szczególnie dumny z tego, że możemy świętować w dniu dzisiejszym Te dożynki, tak rolnicze, klasyczne, jak i sadownicze, to właśnie uprawa sadów, uprawa owoców jest tym wiodącą strukturą rolną, agrorolną w naszej gminie. I cieszę się, że właśnie w takim radosnym klimacie, w pięknej pogodzie możemy świętować to święto. I z wielką dumą tutaj spoglądam na naszą społeczność, nasze społeczeństwo, które tak radośnie dzisiaj bawi się i podkreśla tę swoją wagę i tę swoją rangę bycia rolnikiem, rolnikiem, sadownikiem również.
Nasi mili goście, co się tu przybyli, bardzo się cieszymy, żeście się stawili. Przyśpiewek słuchajcie i się nie gniewajcie, bo zaśpiewać trzeba, taka jest potrzeba.
To wydarzenie powstało we współpracy między innymi tutaj z Gminnym Ośrodkiem Kultury i Sportu w Raciechowicach, Gminą Raciechowice i dzięki Stowarzyszeniu na Rzecz Rozwoju Gminy Raciechowice.
Za nami wiele stoisk. Co na tych stoiskach możemy znaleźć?
No przede wszystkim nasze regionalne potrawy, przysmaki, smaki, z których słynie Małopolska i nasze smaki takich prababć, babć, przepisy odgrzebane gdzieś tam w domowych książkach kucharskich, które biorą udział w konkursach na przykład na najsmaczniejsze ciasto.
Popatrzcie na kłosy, takie ziarna krocie. Przypatrzcie się ludzie, przypatrzcie się ludzie tej naszej robocie. A w tym naszym wieńcu wszystko się ukryło, żeby w naszych wioskach, żeby w naszych wioskach szczęśliwie się żyło.
Dożynki są świętem lokalnej społeczności, to fakt, ale są też świętem całej Polski. Polscy rolnicy dają bezpieczeństwo żywnościowe dla całej Polski. W tym wypadku akurat to bezpieczeństwo bezpośrednio żywnościowe dają dla gminy Raciechowice, dla poszczególnych miejscowości i wsi. Życzę im tego, żeby pozostawali w tradycji swoich ojców, swoich dziadków i przenosili tą tradycję dalej, bo myślę, że stosunek do chleba, do kruszyny chleba nawet w Polsce jest właściwy i trzeba tą prawdę przekazywać następnym pokoleniom, a tak samo Europie i światu.
Święto Owoców w gminie Raciechowice to jest cykliczna impreza odbywająca się od wielu, wielu lat. I mamy to szczęście wspierać tą imprezę Święto Owoców, bardzo wyjątkowe, związane stricte z gminą Raciechowice, więc kolejny raz blisko chyba 15 tysięcy złotych w tym roku zostało przeznaczone na ten cel. A jako że jest to połączone z dożynkami gminnymi, ma to wyjątkowy wymiar i bardzo szeroki. No oczywiście widać to po obecności wszystkich mieszkańców, jak i pięknej pogodzie.
Uroczyste dożynki to także święto lokalnej muzyki, kultury i folkloru, których w tym dniu nie zabrakło, a to wszystko za sprawą plenerowego festiwalu Południowej Małopolski.
Dziś na scenie zobaczymy przede wszystkim nasze tutaj regionalne zespoły, koła gospodyń wiejskich, zespół, który powstał przy Gminnym Ośrodku dzięki dofinansowaniu Etnopolski.
Ania, to może...
Także przed nami, a i oczywiście jeszcze zaproszony przez nas tutaj zespół Pnioki i Świorniłojce, także przed nami naprawdę bardzo szeroki zakres. Będziemy śpiewać pewnie do wieczora.
Jaki to był rok dla sadowników z gminy Raciechowice?
No na pewno bardzo ciężki. Najgorszy był właśnie maj, bo dużo opadów było i ciężko było sobie poradzić z ochroną, bo ciężko było do pola wyjechać. U nas są takie tereny górzyste i trzeba było nieraz przeczekać parę dni, no i parch się pokazał na jabłkach.
A ostatecznie jaki będzie wynik?
No na pewno mniej jak przez inne lata, ale wydaje się, że cena będzie lepsza.
A proszę powiedzieć, jak wygląda taki wasz rok uprawy? Kiedy się to wszystko zaczyna i kiedy kończy?
A <laughs> no, praktycznie non-stop się robi, tylko że człowiek jak robi u siebie, no to nie ma tej presji, że trzeba wstać o tej godzinie i robić, ale nieraz się pracuje tam i 18 godzin. Człowiek jest sam sobie kierownikiem i tak to wygląda.
Potrzebne takie tego typu imprezy?
No <laughs> powinny być, no jedynie ludzie na wsi coś tam mają z tego jakąś satysfakcję. A tak to jakby wszyscy w domu siedzieli, to co, jakby to wyglądał świat.
Nie tego, nie tego, tamtego, znalazłem jedno żartownika. La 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 la,
Lokalne świętowanie nie mogło odbyć się także bez tematycznych konkursów, w których udział wzięły koła gospodyń wiejskich i stowarzyszenia z terenu gminy Raciechowice.
Przedstawicieli, to serdecznie oczywiście zapraszamy tutaj do nas do wręczania nagród.
Tytuł najpiękniejszego wieńca dożynkowego przypadł w udziale gospodyniom z KGW Raciechowice.
Ja nie wiem, jak się z tym zabierzecie, dziewczyny. Pomogę.
W konkursie na najpiękniejsze stoisko pierwsze miejsce zdobyło Stowarzyszenie na Rzecz Rozwoju Wsi Zegartowice.
Tak jest. Szymoniak Eryk Dąbrówki stojąca koło.
Natomiast w konkursie na najlepsze ciasto z owocami bezkonkurencyjne okazały się być panie z KGW Krzesławice.
Oczywiście przypominamy o tych formalnościach, czyli protokołach odbioru nagrody. No musi.
Idzie gaździno na skały, na skały, nie siewa ci wionek, nie mały, nie mały. Idziewa, idziewa, Wioneczek nie siewa, jak go nie wykupią, to go przepijewa. Ta nasza gaździna wionecka się boi, wysła na gonecek, za gazdą se stoi.
A skoro w niedzielę świętowano kolejny urodzajny rok w gminie Raciechowice, to nie mogło zabraknąć oczywiście życzeń na kolejne pracowite 365 dni.
Oczywiście obfitych plonów.
Dobrej pogody, <laughs> żeby nie tylko było upalnie, ale troszeczkę popadało, nie za dużo. No i oczywiście, żeby nam nigdy nie zabrakło chleba na stole, bo tak jak sam wieniec dożynkowy to jest symbol chleba, tak dla nas, naszym rolnikom życzymy im po prostu, żeby nigdy nie zabrakło im chleba na stole.
Urodzaj jest, no to zawsze jakoś się to przeżyje, nie? No i następcy, żeby byli.
Jesteś o tyle spojrzeń ode mnie, jest mi o tyle twych spojrzeń samotniej, ciemniej. Opada każdy wieczór bez słów trudniej, słowa rzucone, kwiaty na drodze.
Myslenice iTV. Wasza telewizja internetowa.